Witam serdecznie hodowców gołębi pocztowych. Dzisiaj przy Sopocie postanowiłem kolegę zaprosić, żeby coś tam szybkiego, krótkiego nakręcić.
Tak, witamy serdecznie hodowców.
Więc postanowiłem pokazać dzisiaj dwa szpaki po starym samcu.
Po starym szpaku, nie?
Po starym samcu szpaku o numerze obrączki 12587.
Tak, to będzie samczyk najjaśniejszy.
Dokładnie tak. A tutaj będzie samiczka.
I samiczka będzie, to na pewno będzie samica.
Jest 12585 o numerze obrączki.
No ich mama jest wnuczką 228.
Prześliczne dwa szpaki.
Prawnuczką z 1360. Szpak też się z tej linii wywodzi, także takie młode też na linię 1360. Tam dokładnie tam trzeba by w rodowody zobaczyć, a tam była ta para na filmie przedstawiona gdzieś, nie?
Dokładnie tak, ona jest na filmach.
No jakby ktoś koniecznie chciał, to można mu tam wysłać zdjęcia tych rodowodów, jakby chciał zobaczyć, jak tam idzie to na linię, nie? Bo Grzesiu, bo te będą, nie?
Dokładnie tak. Jeszcze parę takich, jeszcze jest młodszych, no i teraz się kluje praktycznie już trzeci rok.
Kilka takich jest młodszych, nie? No.
Trzeci rok już się kluje te.
W takim wieku są te gołębie, no bo tu Grzesiu podbierał albo tam jajka, takie już były 15-dniowe, albo tam 10, albo podbierał też mutki wyklute, nie?
Dokładnie tak, że tak, no.
Także przekładał, no, bo po wszystkim nie wypuszcza, bo kilka par jest takich, że się...
Za chwilę będą szpaki następne, bo to już jajka są popodkładane i one za chwilę będą się nanosiły na następne, także no młotki są dla hodowców prześliczne.
Tak. No to są z gołębie to dużo pałki, no i trochę z gołębi jeszcze zostało od Rafała Pasonia, nie? Także Grześ też przedstawi tam.
Więc dzisiaj też postanowiłem.
Są trochę starsze i trochę młodsze też są, nie?
Dokładnie tak.
Starsze pokażę, a... Bo tam już mamy na jutro uszykowanych do wysyłki, także tych nie będziemy pokazywać, co już są uszykowane.
To jest młotka, samiczka o numerze obrączki 12577. Prześliczna, prześliczna samiczka.
To jest potem pstrym, tak?
Dokładnie tak. Przepiękna. Z Rafała bardzo dobrej gołębi.
Tak, no przecież ten gołąb, jej ojciec to jest wnuk najlepszego lotnika wtedy. Ten gołąb był też najlepszym lotnikiem Polski, ale w jakiej kategorii, czym, to ja nie pamiętam. No.
Chyba w kategorii B.
Nie wiem, nie chcę kłamać. Wiem, że miał 14 na 14 w jednym roku, później miał 9 na 7, tam same szpicowe konkursy, był na wystawie czy gdzieś. Był pierwszym gołębiem w Polsce, ale w czasopiśmie jakimś tam był, nie?
Dokładnie tak.
Teraz nie mamy rodowodów, bo no, chcemy tylko przedstawić, że jest kilka młodych do nabycia tutaj.
Za długo by to wszystko trwało, ja chcę tylko...
Kolega Grzegorz ma ode mnie te wszystkie gołębie od Rafała Posonia. Przypominam, że tymi gołębiami w 2021 roku.
I to jest praktycznie brat jednogniazdek tej pstrej samiczki, to jest potem pstrym.
Tak. No, tylko przypominam, że w 2021 roku tutaj zdobyłem drugą drużynę.
Z tymi gołębiami WG Kosakowo. W 2020 roku ósmą drużynę. Też bardzo w 2020 roku czołowo lecieliśmy tam do chyba któregoś lotu, na prowadzeniu byliśmy. Na jakimś tam locie wiecznym, no spadliśmy, bo tam na tym wiecznym locie to byle co siądzie.
Dokładnie tak.
I tak było w tym roku, w 2020 roku też, że tam na tym wiecznym locie żeśmy nie zrobili dużo, no ale na tych lotach takich ciężkich i typowo finał już zdominował wszystkich rywali,
Dokładnie tak.
także zachęcam do gołębi. No sam Rafał Pasoń też miał czołowo gołębie, tak?
No on tam jak kładzie, no to on kładzie, no tobie na pudle, nie?
No ale no miał czołowo, nie?
W pierwszej trójce zawsze gołębie siadają z takich ciężkich lot.
Bo tam miał chyba trzeciego gołębia, nie?
Tak, w pierwszej trójce zawsze siadają, nie?
Myśmy mieli, on miał trzeciego, myśmy mieli siódmego, 13, 33, 38, 40.
Tak.
No nikt nie miał tyle gołębi w pierwszym dniu z tego lotu finałowego. To wszystko z gołębi Rafała Pasonia było.
Gołębie naprawdę. No praktycznie gołębie naprawdę super.
Tutaj jest na pewno, chyba wiem też po czym to jest ten gołąb. Po tym niebieskim.
Tak.
No.
Dokładnie tak, nie?
Także po tym niebieskim takim to się wywodzi z super gołębi.
To naprawdę, naprawdę to dodać, nic ująć. Prześliczne, prześliczne młódki Rafała Pasonia. I tu jeszcze mam młódka.
Ile tam tych gołębi jeszcze jest?
I tu jeszcze parę mam. Tutaj jest z najlepszej samicy, rozpłodowej samicy Rafała Pasonia. Młódek, bo drugiego już praktycznie nie ma, już sobie pojechał. Był klient, zabrał praktycznie wyklutego. Tu został drugi z tego gniazda praktycznie najlepszej samicy rozpłodowej z Rafała Pasonia. To kolega więcej wie.
No tak, no ogólnie no te ptaki, które ja tam zostawiłem z tych gołębi od Rafała Pasonia, no to wszystko to się spisuje, to nie jest tak, że jakieś tam są
To nie są żadne badziewa. Nie, to nie są żadne gołębie badziewa.
badziewa, nie? Ja nie mówię, że wszystko leci, bo wszystko nie leci u nikogo.
No wiadomo, no za proste by to było. To by było za proste. To by było za proste, nie?
U mistrzów Polski też nie leci wszystko.
Dokładnie tak.
Niektórzy wam wszystkiego nie powiedzą, nie?
Dokładnie tak. Tak.
Wiadomo.
Tak.
Ale nikt mi nie powie, że wszystko będzie leciało, nie? Jak tak mówi, to kłamie, nie?
No tu jest. A tu jeszcze mogę powiedzieć, to co kolega ostatnio wziął młodych, to <laughs> wziął
Jest taki upał tutaj, że mi się normalnie urządzenie przegrzewa. Znowu był komunikat, nie?
komunikat, no bo jest za gorąco, no
No i poszliśmy w cień, bo byliśmy na słońcu, no to nie mogłem kręcić, nie?
ponad 30 stopni, ja tu jeszcze nie dokończyłem, to mogę dokończyć, to kolega ode mnie wziął parę młodych i mi mówił, że kupił młodego za 2000 tam od kogoś, tam już nie będę wnikał w szczegóły dalej i praktycznie I gówno z tego jest, tak mi sam powiedział przez telefon. On woli wziąć z 8, 10 na przykład od takiego, już nie będę mówił jak ja, za parę groszy zapłaci, akurat wyłuska 2, 3, 2, 3 naprawdę czołowe lotniki może wyłuskać, a tak jak jednego wyda, na przykład daję przykład, 2000 wyda i gówno strzeli, a tak to weźmie z 8, 10 młodych na przykład, już nie mówię, nie musi ode mnie wziąć, tylko mówię prosty przykład, że akurat 2, 3 będą mu czołowe siadać, chociaż będą mu z 8, 10, 2 czołowo, czy 4, 3 będą siadać, czy jeden będzie czołowo, to tak jest dobry sukces.
Coś trafi, nie? Bo ja tam nieraz słyszę hodowców, mówią, kup lepiej jednego, a drugiego.
Proste.
To jest takie sianie, no wiadomo czego, nie?
Nie, nie, nie. Nie, nie, no to trzeba więcej gołębi wziąć, żeby coś tego wyłuskać, bo jak się weźmie jednego, dwa się zapłaci, 2 czy tam 3000 się wyrzuci za jednego ptoszka i praktycznie może być knockout. A tak jak weźmie się parę gołąbków, akurat coś strzeli, nie?
Oczywiście, no to jest też hodowca, który już drugi rok bierze do lotu, nie? Brał.
Tak, i tu ma, i ode mnie nawet wziął, mogę, kolega ani nie wie, wziął gołębie, on był mistrzem 2 lata pod rząd w Łodzi w rejonie, w kategorii C. Ode mnie teraz wziął młode i w kategorii C w rejonie jest mistrzem i wysoko dosyć na pudle, także ode mnie gołębie hodowcy biorą naprawdę mistrzowie Polski, biorą, co w Polsce na pudle są, biorą ode mnie młode.
A niektórzy biorą przez kolegów.
Dokładnie tak, żeby tylko się nie tego, bo żeby się nie wydało, że mistrzowie tu biorą gołębie.
Żeby się nie wydało, że biorą, bo wstyd, nie?
No daję przykład, no byłem zaszokowany, jak właśnie.
Myśmy się też dowiedzieli, że jeden hodowca, to też wiemy nazwiska, nie będziemy mówić, wziął przez kolegę gołębie, bo nie chciał się przyznać, że tu bierze te gołębie, nie?
Dokładnie tak. No i przez kogoś sobie wezmą, żeby się nie wydać, że mistrzowie tu biorą polski gołębie, nie? Z Tadeusza Pałki.
Bo materiał jest tu świetny, no.
Z Tadeusza Pałki gołębie biorą. Ja doskonale wiem o tym, nie będę wnikał w szczegóły. Jest jak jest, także
Tam nieraz się ktoś wypowiada, nie, że tam woli wziąć po lotnikach, nie? Grzesiu, my już po kosmitach nawet kupowali, nie?
nie będę się wypowiadał na ten temat w ogóle, bo nie będę wnikał w szczegóły i naprawdę to jest wszystko daleka droga, żeby dojść do sukcesu, to jest naprawdę daleka droga.
Szkoda tam. Trzeba to przesiać, nie?
Trzeba to przesiać, przeselekcjonować.
Z 200 gołębi trzeba przesiać, zostawić 30.
Mi się na przykład to podoba, jak ktoś bierze na przykład 8, 10, 12 gołębi na przykład i sobie przelotuje i wyłuska na przykład 4, 5 naprawdę gołębi takich, co naprawdę już siadają, bo wiem, że te gołębie siadają i ludzie się nie wydadzą a jeśli biorą ci sami, no już drugiego lęgu też hodowca bierze, wziął z pierwszego lęgu i teraz zamawia z pierwszego lęgu drugiego, co tam resztę tego, to mówi, że coś tam jeszcze sobie dobierze, bo koniecznie chce. No to mówię, no nie ma problemu, no i wziął w zeszłym roku, 2 lata temu wziął i gołębie się sprawdzają, no i dobiera, non stop dobiera, także
No, i dobierają.
syfu myślę, że tu nie ma i no nie będę się chwalił, bo nie lubię, nie ma czym się chwalić, także Będziemy kończyć, bo to by za dużo by można było opowiadać i to jest bardzo gorąco, także
No mówię, chciałem tylko jeszcze nadmienić, że tutaj jest kilka, mówię, te dwa szpaki do nabycia i kilka takich gołąbków będzie za tydzień, nie?
dokładnie tak, nie?
To już będzie dobrych, to od Tadeusza Pałki. No i z Rafała Pasonia jeszcze jest tam, może z 10 zostanie, może tam 14, nie wiem, bo jutro będziemy coś wysyłać.
Dokładnie, dokładnie tak. Jutro jest niedziela, w poniedziałek, poniedziałek.
W poniedziałek, ja cały czas myślę, że dzisiaj jest niedziela, poważnie.
Nie, nie, dzisiaj jest sobota, jest bardzo gorąco, czyste niebo, lampa daje, słońce parzy, ja mówię słońce lampa, także
Mi się myli przez te święto. No i będziemy w poniedziałek wysyłać gołębie. No i jeszcze się okaże, bo tam jeden może dobierze coś tam jeszcze, nie, może nie.
no, ja tam nikogo nie tego, no sami dzwonią, sami to, także tu myślę, że te gołębie się sprawdzają, jeśli dobierają ci sami, także myślę, że gołębie jest okej, nie?
No w stosunku tutaj do ceny, jakie ma Tadeusz Pałka, czy tam co Rafał Pasoń, no to tutaj są groszowe sprawy, nie?
To są groszowe sprawy, to są śmieszne, dla mnie to są śmieszne pieniądze, jak na te czasy naprawdę inflacja idzie, wszystko do góry, także to są śmieszne pieniądze, to co człowiek bierze.
A to są ptaki z gołębi, które najbardziej się sprawdzały Tadeusza Pałki, nie? Bo to o ile teraz wiem, to już ma dużo nowych gołębi, także
Dużo, bardzo dużo do gołębi już ma ze zachodu pościągane i tych gołębi praktycznie już nie ma to, co
no nie wiem, czy w dobrą stronę idzie, ale to tam już nie jest moja sprawa.
jego sprawa, także każdy szuka coś dobrego, a nie docenia to, co miał w gołębniku, no i
No bo tak z hodowcami jest, że każdy non stop coś szuka, nie?
no bo tak jest, nie?
Będzie mistrzem Polski, będzie szukał, nie?
No nie.
Mistrzem świata też będzie cały czas szukał.
Będzie szukał, jeszcze lepszych będzie szukał, także
A nieraz warto docenić swoje.
dokładnie ptaszki, to co się ma na gołębniku, nie?
Myśmy też kiedyś jeden błąd zrobili, nie? Swoich nie docenili, a zaczęli z Niemiec brać od jednego hodowcy, nie? Już nie będziemy mówić nazwiska, nie?
To jest największy błąd. Człowiek miał lepsze gołębie niż z Niemiec.
Miał takie gołębie, że no czy ciężkie loty, czy coś, to wszystko było 100% w chałupie, nie?
Dokładnie, dokładnie tak, dokładnie.
A później zaczął brać ten szajs, nie? I
Dokładnie tak, nie? Ja wiem, jak to było i mogę nadmienić kulbaskie, nie kulbaskie i tam nie będę nadmijał już tam, bo to tam aż normalnie wstyd nadmijać.
tak.
Dobra, za dużo by było człowiek opowiadał.
Tak, jeszcze chciałem tylko Grzesiu dopowiedzieć, że zachęcam do subskrypcji kanału, tak zawsze, nie? Bo tam ostatniego filmu doszło ze 4 suby, nie? <laughs> Także
No tak, chociaż za film będą 4-5 subów, chociaż będą, no to zawsze coś będzie.
ludziom się nie chce. Co film będzie 4-5 subów, to może za 2 lata będzie losowanie, nie?
Tak.
Bo chcemy, mówię, tam z 5-6 gołębi wylosować takich, coś od Tadeusza Pałki, coś od Rafała Pasonia i ja mam jeszcze gołębie u siebie, bo jak już mówiłem na jednym filmie, mam od księdza Kostorza, super ptaki z super pochodzeniem, już były też sprawdzone na WG. No i mam tam kilka nowych, mam czyste Leo Heremansy, dwie samice, no tam kilka jest takich gołębi. Mam jeszcze 4 ptaki od takiego hodowcy, ja tam na razie nie będę mówił.
Od jakiego? Może raz tu, raz z Grzesiem przedstawimy tam te gołąbki. Może zobaczymy. Bo na pewno z tych gołębi chciałbym coś tam rozhodować, bo dużo ich nie ma, nie?
Dokładnie.
Ale coś tam można by było hodowcom odstąpić, nie?
Dokładnie tak jest.
Tak żebyśmy też może przedstawili z tych gołębi. No także mówię, losowanie na pewno będzie, nie? Na te 1000 subów będzie losowanie.
Ale do 1000 subów to jeszcze trochę brakuje, także może do
No, gołąbki będą wysyłane gratis, nie? Także nie będzie ich płacił.
końca roku będzie to losowanie, jeśli nie będzie, no to nie będzie żadnych prezentów.
No, w zeszłym roku też żeśmy losowali tam 3 ptaki, nie?
Dokładnie tak.
Także no mówię, no. Hodowcy, no. Na pewno się opłaci wziąć udział w takiej zabawie, nie? Zawsze można coś tam, jakiegoś dobrego gołąbka po prostu wylosować, nie? Wiem, że przez te losowanie jesteśmy hejtowani, bo tam dajemy za darmo, czy tam coś, nie? To nie interesuje mnie ten temat.
Ja dzisiaj tak zaobserwowałem już tam hejty szły, tak to weszedł na Polski Związek, już tam
No, wiesz co zobaczyłem, Grzesiu?
hejty idą takie, że normalnie mi się śmiać.
No, na ten polski związek to powinni usunąć tylko, wiesz?
Mi się śmiać z tego hodowcy, zastanówcie się, co wy w ogóle piszecie.
No.
Zastanówcie się naprawdę, wy nie jesteście hodowcami, tylko gołębiarzami.
To oczywiście.
Takimi tekstami, jak wy się zachowujecie, no to się zachowujecie jak dzieci, gorzej jak dzieci 5-8-letnie.
Dzieci. No.
Naprawdę.
No mówię, że tutaj są też takie...
Nie. Dobra, dobra, wszystko na razie.
Dobrze, kończymy, kończymy, bo tu ktoś akurat przyjechał.
Pozdrawiam. Dobra.
Grzegorza. No, kończymy. Pozdrawiam.